O kurde, Miraban.
<gasps> Nie! Dobra, no to, to chociaż to nie jest za dobra ta mira, szczerze, więc to luz. To co? Termit?
No, ja mogę Thatcherkiem.
To jakoś nie.
Tylko tutaj, kurczę, jak oni będą grać ten bedroom, to nie wiem, czy ten Thermite Thatcher jest taki mocny.
Bedroom, no to nie, to można zmienić.
No to się zmieni.
To wtedy zmienimy jakby to granie.
O.
O. Szkoda.
No.
Koda.
A, tylko że mogą mecz skancelować chyba, jak on zaraz nie
Need to use your drone to locate a bomb.
A, no mogą, mogą.
wróci.
Prawda, prawda.
Ale może po prostu wróci.
No chyba jest bedroom. <clears throat>
Dobra, to ja sobie zmieniam.
Albo dół, no ale możemy już zmienić. Ja sobie Hibaną chyba sobie.
Jest sypialnia.
O, też bardzo spoko, spoko pomysł z tą Hibaną.
Ta jest druga góra, no.
Jest Vigil.
Mają Leszka.
Gdzie? Leszy?
Vigila mają.
Ten seconds before insertion. Insertion in five seconds.
Dobra, biorę snajpera.
A bomb must be located and defused.
I Vigila, i Lesiona, to nie będę grać na drawa.
No.
No tak.
Dobra.
Hmm.
To restart.
Next.
W ogóle z tym Intelem to jest mega śmieszna sytuacja, bo wszystkie pozostałe firmy z tego sektora są tak w chuj do góry, a on jest w chuj na dół. Znalazłem?
O Jezu, muszę Emerald zbanować.
A oni Nighthaven, myślisz?
No.
Okej.
A to oni napisali we ban Eme, no to my ma Nighthaven, dobra. Ale bym bank zagrał.
A
Tak dawno nie grałem. Ba- O!
O, dobrze, że nie szalet. Myśmy grali dwa razy to samo, to zawsze nie fajnie.
No ale jak się skomunikowaliśmy, że oni zbanują to?
No nie napisali na czacie.
Do ciebie?
No nie no, na all czacie normalnie napisali.
Nie, no to...
A to ja nie widzę tego. Nie wiem czemu.
A musisz chyba włączyć all chat w opcjach.
Tak, tak, no.
Aha, dobra.
Ja mam już włączone, nie chcę się. Tarczera zbanowałem.
Tutaj to tym bardziej Montanie.
Mhm, tak, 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 no.
My banujemy wszystkie tarcze.
No. Jebać tarczę.
No też od nich wyszedł z, z gry ktoś.
Też wyszedł, ja pierdolę.
No.
Kurde no. Zagrałbym ten mecz.
<laughs> I tu echo idzie, zobaczcie.
Rolnik nie
A jednak. O, dobra.
O, wrócił. Jest, gramy.
Jest.
Dobra. Ja tu mogę hibankę wziąć.
Dobrze.
Ja się wpierdalam maszką przez świetlik od razu. Zobaczymy, co się stanie.
Mhm. Spoko. Chyba że Ace'a wezmę w sumie. Może Ace'a wezmę.
Need to use your drone to locate a bomb.
Góra.
Góra albo dół, nie? No, góra.
Góra, góra.
Drone has located a bomb.
Mirka nie jest zbanowana, to będziemy mogli na dole zacząć obronę. On się z Mirką zajebiście broni.
Dobrze.
To ja wezmę termita. To dawaj ze mną do, do alejki. Chyba że chcesz się posnajpić sobie.
Ja chcę posnajpić, tak, tak.
Ten seconds.
Bo tam masz miejsce.
Ja tu przez te okna będę.
Five seconds to insertion.
Mhm. No dobra, dobra.
Mam fajnego drona jakby w lobby ustawionego.
O to chodzi.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ogólnie jest szansa, że się bardzo szybko wyjebie. Ale jest też szansa, że bardzo szybko kogoś zabije.
Okej. Dobra.
Okej.
Wszystko zależy od timingu i czy ktoś tam będzie stał.
O ty chuju. Dobra, jeden za jeden. Tu jest przy pingu trzy, ale nie na pingu, tylko obok. Pat gra drzwi.
Mhm. Logo daję ci drona.
Dobra, poszedł se stąd, tu przy tak. Dobra, drona, patrzę, no.
Jak coś możesz patrzeć tego drona od czasu do czasu. Od czasu do czasu patrzę.
Patrzę, patrzę. Cały czas przy tych logistykach biega.
O, come on.
Ale teraz masz raczej czysto. Daj korytarz. Dobra, patrzę, dobra, dobra, nice, nice. Teraz już tu nikogo nie widzę. Na twoim dronie też. Jest Vigil, jak coś to on gdzieś tu biega od korytarza.
Dobra.
W tym pokoiku na pingu pięć był.
W tych okolicach, no. Gdzieś tu jest, tak, tak, tak. Ping trzy gdzieś jest Vigil. Jeden w schowku chyba gra.
Tu jest Vigil, dalej na pingu pięć.
Mhm.
Gdzieś go tu pokazuję.
Nie widzę nic na twoim dronie tutaj.
Mhm. U niego jest coś?
Na sejfie, ping pięć, ping pięć.
Nie, o, masz tego. Jest tam dalej. I on ma Vigila jak coś, to masz jednego chłopa. Vigil jest na dole.
On się strzela z Vigilem. Tak, to jest jeden na jeden. Jak go zabijesz, to plantuj.
Vigil spierdolił, będzie na schodach, na twoich plecach, uważaj.
Tutaj coś widziałem.
Must recover the defuser.
O, i tu też, kurwa.
Down to one friendly. We have been eliminated.
Akurat strasznie, strasznie okropny timing był, nie? Kiedy się odwróciłem, akurat on mi wyszedł.
No, tak, tak, od razu w tym samym momencie. Dziwne to było. Dobra, teraz oni grają dół.
Mhm.
Tak.
To możemy iść górą, przepalić hacze.
Czy Hibankę bierzesz? To ja wezmę Jan.
Chyba że ty chcesz, to ja mogę iść ace'em.
Ja mogę. Dobra, ja wezmę Hibankę.
Co oni mieli za postacie?
Mm, no teraz będą mieli pewnie Mirę.
Goyo mieli. Echo będą mieli pewnie.
Goyo mieli, Thorn mieli, Doka i Kaida chyba. Ta, ta, Kaida, bo ja go wydupiłem.
Tak.
Kurde, w sumie mogliśmy Kaida zbanować, bo oni teraz hacze sobie.
No w sumie to to.
Oni na pewno hacze teraz zelektryzują.
We need to locate a bomb.
A to jak ten, będzie Kaid teraz, to można Mavericka wziąć, ja mogę zmienić.
Jaka jest...
A ja mogę wziąć też tą, co przejmuje ich sprzęt, to mogę wtedy Kaida przejąć.
O, no to też. Tylko że na Kaida to nam gówno da i tak nam spali, nie? Nawet jak będzie nasz przejęty.
No. A, Kaid to ten ognisty ziomek.
Be advised your drone has located a bomb.
Nie, Kaid to ten, ten bandit, co rzuca bandity.
Mm.
A chyba nie mają, mają bandita zwykłego, to wątpię, że będą mieli Kaida.
Aha, no dobra. No to chill.
Jeszcze pewnie jest Mira, bo wątpię, żeby grali tu bez Miry.
Mira jest zbanowana.
Ten seconds to insertion.
Tak?
No.
Nie. Nie, nie, nie.
A nie, nie, to w tamtym meczu.
Five seconds to insertion.
Dobra, spróbuję te bandity im przejąć.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Dobra, dronuję tu od office'ów.
Mhm.
Na blisko czyścioch. Ktoś tu biega gdzieś. Ale nie wiem gdzie. Kuchnia też wygląda na czystą.
Wchodzić czy...
No dobra. Chyba można wbijać, już nie dronuję.
Dobra.
Mirę mają.
Dobra, ty możesz tego tu przepalić.
Dobra.
O kurwa, Ace nie rozwala ten! Co jest?
Nie rozwalił?
Nie.
To ja mam rozwalić?
No, chyba tak.
Czekaj. Jest bandit na, pod świetlikiem. Bandit pod świetlikiem.
Dobra.
Yy, pokoiki takie.
Idę po bandita, idę po bandita.
Dronujesz? Ktoś go dronuje? No dupa, to jestem dalej. Ła.
Kurde, bo tu jest ich dużo, no. O kurwa, tak nie chciałem. Ja pierdolę.
Ale dobra, udało się.
Na, na lewo masz.
O, dwóch tam jest od wind. A jeden na górze.
Down to one friendly.
Fuck.
Fuck.
Na czerwonym pingu. Tu Mirę otworzyłem jak coś.
Thatcher kick.
Po lewej, uważaj, na schodach może być.
All friendlies have been eliminated.
Dobra, teraz musimy iść od góry, rozpieprzyć podłogę, zafizować.
Mhm.
Zrobić jakiś młyn dobry.
Czy ja moją laską mogę zniszczyć Mirę? Tą bramę?
Prawą? Nie, nie, nie.
To weźmiesz Hibanę? Czy ja mam wziąć?
Mogę wziąć.
Dobra, ja wezmę. Dobra, ja wezmę.
Ja tą Twitchką spróbuję tę Mirę zniszczyć, ale no nie wiem, czy to będzie.
Znaczy nie wiem, czy oni będą Mirą grali teraz.
Hmm. To najwyżej zmienię. Zobaczymy, co tam będzie.
Need to use your drone to locate a bomb.
Mam ich tutaj. Mają Doka. I Frostkę.
Be advised your drone has located a bomb.
Dawajcie, przejmujemy górę.
Jagera mają. No i tą Frostkę pierdoloną. Czy to nie? To Jager jest na biało ubrany X D.
Ten seconds to insertion. Five seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Aha, bo oni open area mają, a nie tą... O kurde.
Tak, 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 tak. Widzi jest na górze. Prezesa. Znaczy nie, nie w prezesie, tylko przed prezesem.
Dobra, dobra, wiem. No, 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 no. Dobra, to był Jäger.
Widzi może być prezesa teraz.
Ja strzelił.
Gdzie jest?
Nie, gdzieś na dole na sajcie po prostu.
Vigil jest dalej, prezesa. Prezes jest.
Tak?
Uważaj, lol. Tak, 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 bo zginął teraz przed chwilą może.
Dobra.
Z shotgunem.
Aj kurwa, czemu mnie na hita? To jest tak głupia broń, no. Dobra, nice.
Jakieś drony, coś, coś?
Nic za bardzo nie wiadomo.
Drona. Można zdronować. Dronuję.
Jest Skype wrogo, mucha za, to, za twoim dronem. No to jeden siedzi w kuchni, tylko w rogu, tak jakby od rotacji do tego małego pokoiku. A reszta chuj. Jeden jest chyba na górze. Nie wiem, czy ty masz pleców, Dejkot. Słyszę, jak ktoś chodzi.
Też tak myślę, też tak słyszę, no.
No, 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 gdzieś
Cały czas tak słyszę, nie?
w składziku tak jakby był. Masz drona w składziku jak coś.
Dobra, mało czasu, trzeba działać.
Kurwa. No mucha też będzie musiał się już wbijać, dwadzieścia sekund.
Mhm.
O, tu wcześniej Kaid grał gdzieś, Dejkot, gdzie patrzysz. O tu, no, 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 przy tej rotacji.
Mhm.
fifteen seconds remaining. ten seconds. five seconds.
Jaki niefart.
Friendly, last operator standing.
O Boże.
Defuser is online and active.
Nie wiem, czy albo widziałeś, jak, jak miałem...
Ale przynajmniej hajs za planta dostaliśmy.
Jaki miałem niefart z tym Kaidem. Nie wiem, czy widziałeś to.
Nie wiem w ogóle, jak on przeżył.
Nie widziałem.
No, to samo.
The defuser has been disabled. Mission is a failure.
Taki timing był. Bo jakbym zabił tego Kaida, to jeszcze może byśmy wygrali, ale...
No, no.
Shit.
No, możemy od dołu zacząć z Mirką.
Ale cecho.
O, dobre.
No, to, to trzeba pójść na takie układy, bo tak to...
Protect the bombs.
Dobra, gdzie te mirki?
Tu jedna na garaż, ja teraz wzmacniam.
Tutaj? Na tą ścianę?
No.
Dobra, drugą.
Druga tu gdzieś to.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Poczekaj, kurwa, w tą stronę czy w tą? Bo nie pamiętam nigdy. Dobra, tu będzie chyba lepiej.
Tu na prawo, nie?
To tu. No.
Ale to jest e, chuda ściana. A nie, dobra, dało się.
Nie, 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 normalnie.
Ten seconds remaining. Five seconds left. Bomb located by Op four.
Kurwa, hacze są niewzmocnione. Ja. Ale przypał.
No.
Can you get, get the hatch, uh, please?
Od garażu.
Mozzie?
Mm, już trochę późno.
W, ga w garażu?
Może być coś w garażu, bo kamerkę rozdupczyli garażową.
Okej. Ja tu patrzę garaż.
I w serwerze już są.
Mhm.
O kurwa, już są?
Nie wiem, tak?
Ja pierdolę. Garaż nic.
Mozzie there in server, so careful.
O.
O Boże, jak, jak to możliwe, że ktoś holograficzny mnie zdjął?
At least one in server, if not both of them. Okay, they're on the back somewhere. One is on ping three, ping three, next to elevators on first floor.
Uważaj, mucha, na schody, żeby ci nie szedł. No. Patrz tam, mucha, patrz tam te schody z tyłu, bo tam szedł chłop.
Ja patrzę kamerę mam.
Dobra.
A ja im tu nie dam wejść tędy.
Na co? Serwery, serwery.
Jednego mam, na drugi może iść tam od tych twoich schodów.
Na co wam patrzeć?
Nie, nie, patrz te schody, tego, na, te, na tego nawet nie pikuj.
Patrzę.
Ja tu mam Mirkę, to nic nie zrobię. Ja po prostu nie dam wejść.
Jest, jest.
No, no, to trzymaj go, żeby nie wszedł. To ten tutaj nic nie zrobi, jak ja mam Mirę.
Wchodzi.
Wchodzi, wchodzi, łap. Petrol, Petrol, jest za bombą. Jest za bombą.
Kurwa, weszła.
Zabiłem.
One Op four remaining.
Idź, środek, długa, długa wchodzi.
Oj, oj, oj.
Op four eliminated.
Dzięki, Lordu.
Mission successful.
W ostatniej sekundzie go zajebałeś.
Ale było ciężko, nie? Spierdolił w ogóle. Uff.
Czyli górę trzeba bronić.
No, ja bym zrobił taką taktykę, że tą jedną ścianę rozpierdolę.
Może kasel, co? Nie. Ja wezmę kasel.
Możesz, no.
Kastelek to się przyda. Na długie, na te podwójne drzwi.
A, ja mam pomysł, co zrobię.
Hm.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Dobra, i tu bym porobił dziury.
Nie. Nie, nie rób Pepperschmidt, nie rób Pepperschmidt. Nie rób, nie rób, nie rób, nie rób.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Słuchajcie, tu robię dziury. Czy to dobre są dziury, czy złe?
Nie, nie, tutaj nie, tutaj nie, to trzeba wzmocnić.
Bo ja tu chciałem kurde kamerkę na środek.
My tu będziemy siedzieć, wiesz?
Mhm.
Ten seconds left. Five seconds and counting. Op four has located a bomb.
Wiesz co, tutaj Kastla na te podwójne drzwi?
Get ready to engage.
A ja tu rotację zrobię od boku.
Dobra. Czemu tam nie włączyliśmy specjalnie te dziury zrobiliśmy?
Evil Eye deployed. My beautiful evil eye is ready. Loading new magazine.
Kurwa mać! Dwóch fuse na oknie i dwóch od tego. Od tych drzwi. Pojebana jest ta I Q, nie? Chłop jest jakiś chory psychicznie.
Jezus Maria.
Jak małpa gra.
Device deployed.
Już weszli.
Oj, zniszczyli mi moją kamerkę.
A C?
Są nad, o, pod świetlikiem tych kwadratowych.
Spingujcie coś.
Przy schowku jest. Przy korytarz. Rozwaliła drona Echo.
Weszła?
Op four has placed the defuser near a bomb.
A, splantowali.
Destroy it.
Po, po prawej stronie gdzieś tam jest. Tu po prawej, za, za ścianą. Na zewnątrz jest, na zewnątrz, na zewnątrz.
A, jest.
One friendly remaining.
Nie ogarnąłem się, że tutaj inna ściana.
No, no, no. Kurde.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
No niestety.
Tak?
I kolejny tańczący koleś.
Nie wiem, bo ty go ostatnio używałaś, nie?
Co to jest za postać w ogóle?
I Q.
No właśnie.
Okej.
Ale mu zgniotło łeb, nie?
Dobra, ziomeczki, ja spadam.
No.
No, ja też lecę.
No, ja też spadam.
Już jest kurde środek nocy, najdłuższa sesja w Rainbow ever dla mnie.
Ja też chyba, no. Dawno tak nie miałem.
Dobra.
Ale spoko się grało.
Dobra, to dzięki wielkie.
To narka.
Na razie, trzymajcie się.
Dzięki, pa pa.
Temu.